Halo, halo, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dziś do Was z rozkładem pod tytułem Przyszłość tej relacji. Zobaczymy sobie na chwilę obecną, co ta osoba, o której właśnie teraz myślisz, co ta osoba myśli o Tobie, dobrze? Być może jesteś w jakiejś relacji z kimś i nie jesteś tej relacji pewna, pewien, czy ta relacja ma jakąkolwiek przyszłość, czy Wam się uda, czy jest w tym chemia, czy jest w tym miłość, a może nie, a może tylko zauroczenie i romans, albo rozstaliście się jakiś czas temu i chciałabyś wiedzieć, czy ta relacja, znajomość, odnowienie ewentualnie kontaktu ma jakąkolwiek przyszłość między Wami. Moi drodzy, macie do wyboru trzy talie, wybierzcie sobie talię, a ja postaram się odpowiedzieć na pytanie przyszłość tej relacji, co ta osoba na chwilę obecną myśli o Tobie. Mam nadzieję, że wybraliście. Jeśli nie, no to zatrzymajcie sobie najzwyczajniej w świecie film, wtedy będzie Wam łatwiej. A ja, moi drodzy, przechodzę już do czytania. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, naciśnięciu dzwoneczka, wtedy będziecie na bieżąco z moimi filmami. Jeśli film Wam się spodoba, a mam taką nadzieję, że Wam się spodoba, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zostawcie ślad po sobie, na pewno się odezwę, będzie mi niezmiernie miło. Dobra. Odkładam trójeczki, odkładam dwójeczki i przechodzimy do jedyneczki. Zostawiam tutaj tą jedyneczkę, dobrze? Przyszłość tej relacji. Co ta osoba myśli o Tobie? Mój drogi, moja droga. I przyszłość tej relacji. I patrzymy sobie. Aha, właśnie, odwracam Wam te karty. Zapomniałam. Wy tak bardzo lubicie <laughs> oglądać te karty. Dla mnie to w zasadzie nie ma różnicy. Ja widzę i do góry nogami, ale wiem, że tak Wam jest lepiej. Bardzo często o to prosicie. Dobrze, moi drodzy, cóż mogę Wam tu powiedzieć? W sercu tej osoby jesteś bardzo mocno zakotwiczony, zakotwiczona, bo jest karta Króla Kielichów, czyli ta osoba, o której właśnie teraz myślisz, która Ci przychodzi na myśl, gdzieś bardzo mocno w sercu tej osoby jesteś. Ta osoba gdzieś skrycie się w Tobie podkochuje. Być może nie mówi tego Tobie na głos. Być może ta osoba stoi przed dylematem, przed podjęciem decyzji, ma trudny orzech do zgryzienia. Być może musi wybrać pomiędzy Tobą a kimś jeszcze innym. Być może ta osoba jest z kimś w relacji i nie wie, jak tamtą relację zakończyć, bo tamta relacja może być długotrwała, może z tamtą osobą łączyć tą osobę coś więcej, jakiś majątek wspólny i tak dalej. Moi drodzy, Karty mi pokazują, że Wy przeżyliście fascynującą przygodę, romans. Dużo do siebie pisaliście, dzwoniliście. Niektórzy z Was przeżyli rzeczywisty romans, a niektórzy z Was przeżyli romans wirtualny. Mogliście poznać się na jakichś stronach internetowych albo po prostu pisaliście tylko ze sobą i nie było odwagi, nie było decyzyjności w tej osobie, żeby wziąć sprawy w swoje ręce, zakończyć relację, której być może jest, której być może źle się ta osoba czuje, po to, żeby coś z Tobą stworzyć. Tak tutaj mi karty pokazują. No, najzwyczajniej w świecie ewidentnie karty pokazują, zabrakło Wam szczerej rozmowy. Takiej szczerej rozmowy karty mi pokazują. Ktoś bardzo mocno czuł się w roli bycia ofiarą. Ktoś z Was widział wszystko czarno, ktoś z Was przyciągał negatywnie, ktoś z Was myślał negatywnie. A bardzo często, moi drodzy, nie zdajecie sobie sprawy, jak ważne są myśli. Tak jak myślisz, tak masz w życiu. Jeśli myślisz negatywnie, wszystko widzisz w czarnych barwach, wszędzie widzisz problemy, brak przyjaciół, brak znajomych, problemy finansowe, wszystko mi idzie źle, w moim życiu jest jak najgorzej, nie mogę spać, cierpię, wszystko mnie boli, to potęgujesz to, swoimi myślami przyciągasz, kreujesz to i wtedy masz depresję, problemy emocjonalne, problemy finansowe, problemy związkowe, czujesz się, że padłeś ofiarą w życiu, tak? Wszelkiego rodzaju zaburzenia jakieś mogą być neurotyczne, no wszystko to, co najgorsze. Przed Twoimi oczami staje negatywny obraz siebie, świata, ludzi, wszystkiego, co Ciebie otacza, bo Ty właśnie tak myślisz. I tutaj ktoś z Was myślał negatywnie i poprzez te swoje negatywne myśli spowodował, że ta energia, ta fascynacja, ta miłość, to pragnienie, zwał jak zwał teraz, ale to się zakończyło. Nie było szczerości, nie było otwartości między Wami, tak? Ogólnie energia, pokazuje mi się, była fajna. Ktoś angażował się bardzo mocno z Was w tą relację. Ktoś przejmował inicjatywę, ktoś wychodził ciągle z propozycją spotkania się, ktoś się komunikował, ktoś dzwonił, pisał, ale tej drugiej osobie zabrakło tego czegoś, tej odwagi do działania. Ale ta osoba kocha Ciebie, na swój sposób bardzo Ciebie kocha, dojrzałym uczuciem, ale w jej życiu teraz dzieją się takie różne rzeczy, że ta osoba nie potrafi podjąć decyzji. Albo ta osoba jest pod wpływem kogoś bardzo toksycznego i nie potrafi wyrwać się z tych toksycznych więzi, z tych kajdan narzuconych. Może tak być, że tkwi w takim związku, gdzie jest dużo zazdrości, gdzie jest dużo takiej przemocy słownej. Ta osoba może jakaś odpowiedzialność na niej ciąży i nie potrafi z tamtej relacji się wyrwać. Moi drodzy, jaka jest przyszłość Waszej relacji? Karty mi pokazują, że sprawy jakieś rodzinne, majątkowe, sprawy takie... Ta osoba, o której myślisz, może mieć w pewien sposób stabilne, poukładane życie i nie chciałaby tego przerwać, z racji tego, że być może ta osoba ma już dziecko, dzieci z tym swoim partnerem, z tą partnerką. Być może łączy tą osobę z tą swoją partnerką coś więcej, tak? Wspólny majątek i tak dalej. Karty mi pokazują, przyszłość tej relacji pokazuje się, raczej nie macie przyszłości w tej relacji, bo ta osoba nie jest zdecydowana. Podkochuje się w tobie, kocha ciebie, wspomina ciebie, pragnie ciebie, myśli o tobie często, ale robi to w ukryciu. Karty mi pokazują, nie jest gotowa przyjąć inicjatywy, nie jest gotowa od tak sobie teraz nagle rzucić wszystko, zerwać z dotychczasowym swoim życiem, z tym swoim statutem, który gdzieś tam przy tej osobie jest, po to, żeby iść do ciebie, żeby z tobą coś stworzyć. Więc przyszłość tej relacji pokazuje się, jeżeli mielibyście się kontaktować, to byłoby to w ukryciu, byłoby to na zasadzie zaspokajania swoich potrzeb damsko-męskich, byłoby te pożądanie, byłoby te pragnienie, byłaby ta miłość, ale byłoby dużo zazdrości, dużo złości i dużo żalu. I karty mi pokazują, prędzej czy później ta relacja, ta sytuacja, ta miłość, ten związek, zwał jak zwał, rozpadłoby się między wami, bo komuś z was zabrakłoby już tego spokoju wewnętrznego, tej równowagi, tej cierpliwości. Ktoś już miałby dość tkwić w takiej sytuacji, gdzie ani nie ma teraźniejszości konkretnej, ani nie ma przyszłości. Ktoś z Was stwierdziłby, trudno, dla mnie to życie jest zbyt chaotyczne. Ta relacja, którą tworzę, jest zbyt chaotyczna, zbyt dużo mnie kosztuje emocji i w konsekwencji rozstalibyście się. Więc ja mam wrażenie, moje drogie jedyneczki, że ta osoba, o której myślisz, nie zrobi kroku naprzód i nie będzie przyszłości tej waszej wspólnej relacji, bo ta osoba po prostu nie jest decyzyjna, nie potrafi podjąć ostatecznej decyzji i dokonać radykalnych zmian w swoim życiu, przetransformować swoje życie tak, żeby być z tobą, ale kochać ciebie kocha.
Moje drogie jedyneczki, tak to wygląda. Być może dla nikogo z Was to czytanie jest. Pamiętajcie, moi drodzy, że tego typu czytania są czytaniami ogólnymi, więc one mogą, ale nie muszą się sprawdzać. Dobrze, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam teraz osoby, które wybrały talię numer 2. Przyszłość tej relacji. Wyobraź sobie tą osobę, o której myślisz. Zobaczymy sobie, co ta osoba myśli o Tobie na chwilę obecną i czy jest przyszłość tej relacji między Wami, moje drogie dwójeczki. I patrzymy sobie. Karty mi pokazują, że ta osoba będzie chciała nawiązać z Tobą kontakt. Będzie chciała Tobie być może coś dać, ofiarować, być może jakiś prezent. Tak tutaj mi karty pokazują. Ale zaraz, moi drodzy, zaraz będę Wam opowiadać. Rozłożę karty i będę Wam opowiadać. Dobra, moi drodzy. Karty mi pokazują, że ta osoba myśli intensywnie nad tym, żeby Ciebie jakoś obdarować czymś, żeby zrekompensować być może, nie wiem, przeprosić za coś i będzie ta osoba chciała dać Tobie jakiś prezent. Tak tutaj mi karty pokazują. Ta osoba, w ogóle może inaczej powiem, może zacznę inaczej. Karty mi pokazują, że łączyło Was coś cudownego, coś wspaniałego. Cieszyliście się na widok siebie, czuliście się ze sobą razem wspaniale, czuliście, że to jest miłość, że to jest fascynujące, to coś, co Was łączyło, że to jest właśnie to. Ktoś z Was bardzo mocno to czuł, ktoś z Was bardzo mocno to przeżywał. Karty mi pokazują, ktoś z Was był bardzo wdzięczny za to, że ma tą drugą osobę przy sobie. Tak tutaj karty mi pokazują. Może być tak, że jakaś zdrada wkradła się między Was, jakaś osoba trzecia. Może być tak. Albo to Ty byłaś tą drugą kobietą, tym drugim mężczyzną, tak? Ta osoba mogła ukrywać swojego partnera, partnerkę, jakieś, mogła prowadzić podwójne życie. Też tak mogło być. Tutaj karty mi pokazują, mogło tak być. Dla jednych to jest jedna wersja, a dla drugich najzwyczajniej w świecie zabrakło Wam w pewnym momencie kreatywności. Zabrakło komuś z Was w pewnym momencie takiej chęci do angażowania się w tą relację. Ktoś bardzo mocno postawił wszystko na jedną wagę, na jedną szalę, tak? Ktoś bardzo mocno oddał się pracy, zarabianiu. Ktoś... Karty mi pokazują, ja mam takie wrażenie, że wy jesteście w relacji, tak? Albo byliście, tworzyliście naprawdę świetny związek. Ale karty mi pokazują, że tutaj może was dzielić praca. Może być tak, że może jesteście w relacji, ale po prostu każdy z Was pracuje, oddaje się pracy, zarabianiu i gdzieś tak wymijacie się, tak? Macie na różne godziny tą pracę, albo wracacie, jesteście tak zmęczeni, że nie potraficie już odnaleźć tej chemii, tej miłości między sobą. Ale też tak może być, że ktoś z Was postanowił wyjechać gdzieś za pracą, wyruszyć gdzieś i po prostu te drogi między Wami się rozeszły. Moi drodzy, ale karty, co karty mówią? Karty mówią, że ta osoba ma Ciebie bardzo mocno w sercu, bo jest karta Królowej Buław, tak? Czyli ta osoba wie, że jesteś przeuroczą, przecudowną duszyczką, że masz ogromne serce, że masz dużo empatii w sobie, że jesteś bardzo pomysłowa, kreatywna. Panowie, jeżeli mnie słuchacie, to sobie odwracajcie energię. Panie również, dobrze? Ja będę mówić, tak mi jest łatwiej, będę mówić jako do pań, z racji, że jestem kobietą, ale jeśli mnie panowie słuchają, odwracajcie sobie. Karty mi pokazują, ta osoba bardzo pozytywnie myśli o tobie. Ta osoba jest wdzięczna za to, że coś was fajnego łączyło, ale czy jest przyszłość tej relacji? Karty mi pokazują, że ta relacja jest między wami zawieszona. Jest izolowanie się, jest odgradzanie się. Być może zazdrość wkradła się między was. Być może osoba inna, ktoś inny, być może zdrada w związku była. Mogła osoba, o której teraz myślisz, ty albo ta osoba, o której myślisz, mogła zdradzić, tak? Albo wyszło na jaw ukrywana tajemnica, że ta osoba jest z kimś w związku, tworzy z kimś relację i nie tak łatwo jest jej odejść z tamtego związku. Moi drodzy, jaka jest przyszłość tej relacji? Dużo macie do przepracowania między sobą, dużo macie do porozmawiania. Pewne jakieś sprawy, sytuacje zawisły między wami. Nagle, tak po prostu nagle ktoś postanowił odwrócić się, napięcie, odejść, zamilknąć, przestać odzywać się i tutaj ta energia zawisła między wami. Jest karta wisielca. Ktoś z was bardzo mocno wyczekuje na ruch, na działanie. Karty mi pokazują, Że macie bardzo duże szanse na to, że jakiś sukces może między Wami być. Ta stabilizacja może być. Wy możecie stworzyć fajny związek. Przyszłość tej relacji jest w tych kartach, ale jest też bardzo dużo pracy. Pracy nad tym związkiem, pracy między Wami. Zobaczymy sobie, co karty pokazują w tle. Król Kielichów mówi o tym, że są duże szanse na to, żeby stworzyć ten związek. Dwójka Kielichów mówi, że to jest związek z przeznaczenia. Jesteście sobie przeznaczeni. Bratnie duszyczki. Ten ktoś kocha Ciebie. Kocha Ciebie bardzo mocno. Na swój sposób, być może nie mówi o tym, tak jak Ty byś chciała, jak Ty oczekujesz, ale naprawdę kocha Ciebie. I szóstka buław. Ja myślę, że tak. Ja myślę, że w momencie, kiedy Wy po prostu porozmawialibyście ze sobą, kiedy wy schowalibyście te swoje ego urażone gdzieś do kieszeni i nie wiem, być może wyszlibyście z inicjatywą, być może ty, mój drogi, moja droga, spróbowałabyś nawiązać kontakt, napisać, odezwać się, zapracować na tą relację. Tak, przyszłość na chwilę obecną jest ta energia zawieszona, jest izolacja, jest odwrócenie się plecami. Jest tutaj bardzo mocno pokazują mi się sprawy związane z finansami, z zarabianiem, ale karty pokazują tak, macie bardzo duże szanse na to, że przyszłość tej relacji jest u Was, jest król kielichów, dojrzała energia, taka dojrzałość emocjonalna, przepracowanie czegoś w głowie, jest związek i jest wszystko zakończone triumfem, sukcesem. Więc ja myślę, że macie bardzo duże szanse na to, tylko powinniście przerwać tą energię milczenia. Tak to u Was wygląda. Bardzo duże szanse są na to, że ta relacja ma szansę przetrwać, ma szansę się odnowić i będziecie mogli tworzyć fajny, udany związek. Wszystkiego dobrego, moje dwójeczki. Pamiętajcie, że te czytanie jest czytaniem ogólnym, więc może, ale nie musi pasować do każdego z Was. I zapraszam teraz osoby, które wybrały talię numer 3. Przyszłość tej relacji, czy on, ona w dalszym ciągu Ciebie kocha, pragnie, co o Tobie myśli. Dla osób, które wybrały numer 3. Karty pokazują, że ta osoba jest bardzo poblokowana. Gdzieś tutaj karty mi pokazują, że Ta energia między Wami zawisła. Być może nie komunikujecie się ze sobą, być może nie kontaktujecie się ze sobą, być może nie rozmawiacie ze sobą, ale karty pokazują, że ta osoba będzie chciała przejąć inicjatywę i ta osoba nawiąże z Tobą kontakt. Bardzo szybciutko. To będzie nagle, to będzie na dniach, dosłownie. Jeżeli faktycznie nie ma między Wami kontaktu, jeżeli faktycznie urwał się między Wami kontakt, tak nagle zakończyliście relację między sobą, ze sobą, to karty pokazują, będzie przejęcie inicjatywy, będzie nawiązanie kontaktu, będą rozmowy przez telefon, będą maile pisane, będą SMS-y pisane. Ta osoba gdzieś bardzo teraz ma dużo czasu na to, żeby myśleć na poziomie głowy intensywnie i ona coś w tej swojej głowie przepracuje, coś wymyśli i serce będzie bardzo mocno tej osobie podpowiadać, zrób to, zacznij działać, nawiąż ten kontakt. Przecież ty ją kochasz, przecież ty jego kochasz. Zrób to. Jest przejęcie inicjatywy, moi drodzy. No tutaj faktycznie trudne, ciężkie energie, było rozstanie między wami, jakaś żałoba, coś takiego was rozłączyło, być może utrata czegoś wspólnego, być może coś was łączyło i nagle to utraciliście i nie potrafiliście się z tym pogodzić, tak? Może to być tak, że jakaś zdrada się wkradła, ktoś bardzo cierpiał, ale karty pokazują, że wy stworzycie relację. Wy stworzycie tą relację, wy potrzebowaliście czasu na przemyślenie tego. Jest przejęcie inicjatywy, jest działanie, jest krok naprzód, jest praca nad emocjami, jest taka dojrzałość emocjonalna, dużo się u Was będzie dziać, nowe początki, nowe zmiany, najpiękniejsze chyba czytanie jak do tej pory, ale musicie coś porozmawiać. No może nie musicie, przydałoby się, chociaż powiem Wam, że zazwyczaj nie mówię, że ktoś coś musi, ale w tym przypadku, jeżeli zależy Wam na tej relacji, no to musicie, naprawdę musicie porozmawiać, wyjaśnić coś, co Was rozdzieliło, porozmawiać, w końcu otworzyć się i karty pokazują przepiękna energia. Tworzycie związek, jesteście z tego tytułu szczęśliwi, tworzycie dom, rodzinę, ognisko rodzinne, celebrujecie, świętujecie, spotykacie się w gronie przyjaciół, w gronie znajomych, tworzycie związek, być może za mąż pójście, być może odnowa związku, odnowa małżeństwa. Teraz jest to bardzo modne, tak? Tworzycie związek, tworzycie parę, moi drodzy, jesteście sobie przeznaczeni i nie ma mocnych, nie ma, absolutnie nie ma czegoś takiego, że Wam się nie uda, Wam się uda. Jesteście sobie przeznaczeni, tak tutaj mi karty pokazują, a osoby, które są sobie przeznaczone, mają zawsze coś do przepracowania, mają zawsze trudne związki, mają zawsze trudne relacje, bo to są sprawy karmiczne, jakieś sprawy karmiczne, coś nieuregulowanego z poprzedniego wcielenia ciągnie, wlecze się za Wami i dlatego możecie odczuwać te kłody pod nogami rzucane przez los, przez życie, ale karty pokazują tak, moi drodzy.
Ta relacja ma przyszłość. Będziecie w związku, będziecie tworzyć fajny związek. Być może Wy już tworzycie ten związek, ale na chwilę obecną gdzieś było takie zawieszenie, zatrzymanie, blokada, rozdzielenie, tak? Rozdzielenie sypialni. Być może każdy z Was mieszkał w innej części Polski albo świata, ale karty pokazują, jest odbudowa relacji, jest tworzenie związku, moi drodzy, tylko porozmawiajcie, otwórzcie się, wyjaśnijcie coś, niech ta komunikacja między Wami się na nowo utworzy. Nie milczcie w tej karcie szóstki mieczy, moi drodzy. Ściskam Was bardzo serdecznie, pozdrawiam Was gorąco. Pamiętajcie, że te czytania są czytaniami ogólnymi. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, pa!